Dzień dobry Państwu.
Witamy serdecznie, Ada Bartuś i kolejny odcinek Tu i Teraz.
Emila Krzewińska. Sponsorem odcinka jest Biuro Nieruchomości Rakowska, działające na terenie od Krzeszowa po Szklarską Porębę. Jutro walentynki i dzisiaj miało być o miłości. I wydawało się, że to temat łatwy, lekki, przyjemny, ale okazało się, że wcale tak lekko i przyjemnie nie jest.
Nie jest i chyba wszystko wynika z tego, że mamy trudności jako ludzie z mówieniem o uczuciach i emocjach, a tak naprawdę każdy z nas tej miłości pragnie i, i tej miłości chce, ale nie umiemy o tym rozmawiać.
Coś w tym jest, bo nakarmieni od dziecka e, najpierw bajkami, e, potem wszelaką literaturą i poezją, tą czytaną z własnej woli i tą czytaną pod przymusem, <laughs> czyli w szkole, e, a potem zbombardowani tak naprawdę popkulturą i mm, kinem amerykańskim, hollywoodzkim, mamy pewne wyobrażenie tego, jak to powinno wyglądać i taki gotowy scenariusz na własne życie.
Hm.
Na taką e, z jednej strony albo nieszczęśliwe love story, czyli tu, e, nie wiem, <laughs> Dostojewski, Achmatowa, Cwietajewa, Briusow, e, albo takie hollywoodzkie, gdzie e, od bandy do bandy, e, najpierw, wiesz, no, no nie żyli długo i szczęśliwie, masz Titanica, nie żyli długo i szczęśliwie.
Żyli długo i szczęśliwie. Najpierw pełno przygód.
E, potem masz jakiś tam, nie wiem, co tam z tych takich romantycznych,
Wiesz co, mogłabym sypać z, <laughs> jak z rękawa, ale chyba nie o to chodzi.
godzinami wymieniać.
W każdym bądź razie w każdym tym filmie mm, para pokonuje różnego rodzaju trudności, które stają im na drodze i finalnie są razem.
I tak, i żyją długo i szczęśliwie, jak w bajce.
I tak to się kończy, tak? I żyją długo i szczęśliwie.
Mhm. Potem lecą napisy końcowe. Tylko jakoś, kurczę, nikt nie powiedział, jak to dalej sobie z tym poradzić po napisach końcowych.
No tak, nie mamy instrukcji, ale sama powiedziałaś, że taki film czy książka nie powinny być dla nas wzorem do naśladowania, czyli taki hollywoodzki film nie powinien być tym, czego my oczekujemy we własnym życiu i jeśli inspiracją jak najbardziej, ale, ale nie takimi oczekiwaniami.
Znaczy, inspiracją może być. Ważne, żeby to nie był gotowy scenariusz na twoje życie.
Nie powinniśmy oczekiwać, że nasze życie będzie właśnie tak wyglądać. Wszyscy kiedyś byliśmy zakochani i doskonale wiemy, że te motyle w żołądku, przyspieszone bicie serca, wiesz, zasychanie w gardle, niespanie po nocach, myślenie o kimś na okrągło jest kompletnie naturalne i, i, i taka jest ta faza zakochania.
Tak.
A co do tego życia dalej po napisach końcowych, Wiesz co, mamy, mi się wydaje, dzisiaj taki szeroki wachlarz, dostęp możliwości książek i to niekoniecznie poezja, ale takie książki same, samorozwojowe, życiowe, praktyczne, psychologiczne, które dają nam możliwości i pokazują, w jaki sposób utrzymać później miłość, jeśli ją znajdziemy, pokazuje tą równowagę, którą w życiu powinniśmy zachować, jeżeli chcemy, żeby ta miłość w naszym życiu cały czas była.
Samorozwojowe. Mhm.
Tylko kwestia umiejętności korzystania z tego, co nam daje w dzisiejszych czasach internet, chociaż równie dobrze możemy iść do biblioteki i poszukać.
Ale to ciekawe, co powiedziałaś, bo <laughs> tak naprawdę dzisiaj, dopóki nie wylądujesz na terapii, to nie wiesz, że miłość nie boli.
Tak, tak.
Tak? Bo jesteś nakarmiona tymi książkami, tymi bajkami, tymi e, frazesami z hollywoodzkich filmów.
Wiesz co, no każdy film romantyczny kończy się happy endem, ale wcześniej, tak, wcześniej bardzo boli, są te burzliwe rozstania i powroty, tak?
Boli. Ale wcześniej bardzo boli. Mhm.
A faktycznie tak jest, tak jak powiedziałaś.
Mhm. A dzisiaj idziesz na terapię i słyszysz tam od terapeuty, mówisz, nie, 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 to, to toksyczna relacja, nie, nie wyjdź, masz zły wzorzec, nie, miłość nie boli. I tego słuchasz, masz czterdzieści lat i słuchasz tego jak zaklęta i myślisz sobie, halo, halo, w ogóle co tu się wydarzyło, nie? Jak, jak to zbudować, jak uformować te relacje. I teraz do tego, co ci przerwałam, wróćmy, że mówisz, że o, dzisiejsza rzeczywistość oferuje tak wiele możliwości poznania różnych ludzi na, na swojej drodze, nie?
Mhm.
E, I tak i nie, prawda?
I tak i nie. Zdecydowanie. I no ja jestem zwolennikiem poznawania ludzi w realu, spotykania ludzi w realu.
Mhm. Mhm.
Bardzo sobie cenię te relacje międzyludzkie. I zamknęłam się chyba na taki świat online, jeśli chodzi o poznawanie nowych ludzi. Nie wiem, czy to jest dobre, chociaż no faktycznie, w real, nie, real jednak do mnie zdecydowanie lepiej przemawia.
Ale co Real ma lepszego do zaoferowania tobie e, w przeciwieństwie do e, świata online? Czy, czym to się e, według ciebie różni?
Wiesz co, dla mnie y, bardzo ważne są emocje.
Mhm.
Emocje, które mm, widać na twarzy, widać w ciele, zachowania, spojrzenia, feromony, <laughs> dokładnie, zapach, dotyk, wszystko, że tak powiem, ma znaczenie i tego mi brakuje w tych mm, spotkaniach, poznawania ludzi online.
Feromony.
Ja wiem, że w realu też zakładamy maski, też każdy z nas stara się wypaść jak najlepiej przed tą drugą osobą, bez względu na to, czy to jest płeć przeciwna, czy ta sama. Zawsze chcemy wyjść jak najlepiej i, pozna- i, i dać się poznać z jak najlepszej strony. I to też niekiedy jest pułapką, ale jednak mm, mając jakąś wiedzę czy umiejętności, uczymy się cały czas i poznajemy mm, rozpoznawać po reakcjach ciała,
Gestu.
całych gestów, mimiki. Jakoś jest mi do tego bliżej. Ale tobie wiem, że nie.
Ja uważam, że jedno drugiego nie wyklucza, choć mi świat realny w pewnym momencie e, w ogóle się odkleił. Może to przez to, że wiesz, ciasne środowisko, e, ciągłe takie kręcenie się wokół e, e, jednego mm, miejsca, ciągle ci sami ludzie, no to trudno poznać kogoś nowego, jak jesteś w miejscu, w którym znasz wszystkich, tak?
A jeszcze ciebie w ogóle wszyscy znają.
Już nie przesadzaj, Aga, to e, nie przesadzaj, robisz ze mnie tu jakieś takie, nie wiem, takie, nie.
<laughs> Także no tak jest. No tak jest, jesteś osobą medialną, osobą trochę publiczną, także
Ty już też. E, <laughs>
<laughs> to mnie trochę przeraża.
mm, Ma to, to jest pewien urok, nie? Wiesz, y, ale to nie jest coś, co by mi jakoś tam e, spędzało sens powiek.
Mhm.
E, natomiast e, przez ten zaklęty, ciasny krąg no musisz jakoś go opuścić, <laughs> chcąc, chcąc poznawać ludzi, chcąc mieć jakoś udane relacje. Mm, uważam, że tutaj świat online jest y, przydatny, ciekawy i fajny. Pozwala poznać ludzi. E, I to niekoniecznie coś do relacji, wiesz, stricte romantycznych, ale w ogóle mam mnóstwo znajomych, których poznałam online w różnych okolicznościach przyrody, bo świat online, mm, tak samo jak ty nieraz mówisz, albo kogoś spotkałam na weselu, w Żabce, nie wiem, na ulicy, tak?
Mhm.
E, tak samo w świecie online możesz kogoś poznać, nie wiem, pisząc komenta, tak? Niekoniecznie musisz od razu e, spotkać e, kogoś e, i poznać na portalu randkowym, tak?
Mhm. Mhm.
Ale okej, jasne, są portale randkowe, świetnie, e, są potem różne komunikatory, którymi możesz się posługiwać do momentu, kiedy uznasz, że e, ten człowiek jest wart tego, żebyś e, zaszczyciła go swoją obecnością w realu, tak?
No i wtedy tutaj spotykamy się w tym punkcie, do którego bez względu na to, czy spotykasz kogoś online, czy poznajesz kogoś w realu, dochodzi ten punkt spotkania na żywo, ale nie ten przypadkowy na ulicy, tylko ten, do którego dążysz.
Nie ma przypadków, Aga. <laughs>
Tak, to też tak słyszałam. No każdy się pojawia w naszym życiu po coś i czegoś ma nas nauczyć, ale zaraz gubię wątek.
Po coś.
W każdym bądź razie, bez względu na to, czy poznamy kogoś w realu, czy poznamy kogoś online, potem przychodzi te To pierwsze spotkanie.
Mhm.
To spotkanie, w którym mm, i tak chcemy wywrzeć na kimś dobre wrażenie, chociaż wcześniej w moim wypadku poznaliśmy się przypadkowo, czyli już żeśmy się widzieli, ten kontakt realny żeśmy my mieli, to tak naprawdę mm, te kluczowe spotkanie ma znaczenie.
Tak, ja też y, zgadzam się z tym, że to spotkanie jest zawsze y, takie kluczowe, bo po nim wiesz, czy ty chcesz coś dalej z tym robić, chcesz to jakoś rozwijać, jesteś tym w ogóle zainteresowana, czy nie. Tak, rzeczywistość zawsze mm, pozwala nam na dokonanie tej oceny. Nie można jej dokonać tak zupełnie y, online, nie?
Wiesz, jak online i wiesz, jak to jest, nawet y, może jest, bo y, może ktoś ci się wizualnie podobać, y, może ci się z nim świetnie pisać, może ci się z nim świetnie rozmawiać przez telefon, y, ale tak naprawdę w tym wszystkim, i to nie jest wcale scena z filmu, y, ani z książki, tak naprawdę liczy się to kliknięcie.
Zawsze jest tam bezpieczny dystans, nie? Mhm. Czy kliknie, czy nie?
<laughs> Dokładnie.
<laughs> No i tu mamy takie połączenie e, świata realnego <laughs> ze światem wirtualnym słowem kliknięcie.
Y, tak więc tak.
No, mm, tak. Kliknie albo nie.
Tak, tak. No zdecydowanie y, to jest, y, to jest istotne i mm, nie wszyscy, chyba nikt nie umie tak naprawdę tego nazwać. Po prostu mówi się, że to jest to coś, do czego, co powoduje, że do tej drugiej osoby tak bardzo ci ciągnie. Dla jednych są to oczy, dla, dla drugich, nie wiem, usta, spojrzenie, osobowość, aura, energia, która go otacza, nie wiem, wzajemne porozumienie dusz.
No coś tam jest. Coś tam jest. I potem tak trudno jest to mm, utrzymać. W takim sensie, wiesz, no nie, nie bądźmy tutaj, nie wykazujmy się jakąś szaloną naiwnością, że zatrzymamy motyle i nie pozwolimy im paść, nie? To, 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 to już chyba na tym etapie życia wiemy, że no one padają.
Mhm. No właśnie y, zaskoczyłaś mnie, bo ja y, tak, <laughs> nie, mi nie padają.
Natomiast tak, to nie padają? To jakiś fenomen.
Y, ja, y, ja uważam, że mm, jesteśmy w stanie te motyle podtrzymać cały czas.
Powiedz nam o tym.
Oczywiście nie będą one y, tak samo, y, tak samo y, intensywne, y, ale jednak y, tak, wierzę w to, że jesteśmy w stanie być zakochanym w kimś cały czas.
Motyle na sterydach.
Kochać to już, że tak powiem, inna bajka, bo wszyscy wiemy, że ta, te zauroczenie, fascynacja przechodzi w fazę zakochania, a potem w tą taką prawdziwą miłość, ale chyba właśnie sztuką dla mnie jest to, żeby każdego dnia rozkochiwać się w sobie na nowo i na nowo się w sobie zakochiwać.
Mhm. No to taki e, ideał, nie? Książkowy trochę.
Wiesz co, nie będę, dobrze mnie znasz, <laughs> także wiesz faktycznie, że jestem fanem poetów i, i, i filmów romantycznych, mm, ale też wielu mądrych ludzi i, i badań dowodzi jednak tego, że wzajemne zrozumienie i rozmowy mm, są w stanie podtrzymać, podtrzymać tą miłość.
Czarować. Mm. No właśnie. Mi się wydaje, że w ogóle kluczowe w takiej relacji, w każdej takiej relacji damsko-męskiej, męsko-damskiej i w różnych innych możliwych wariantach e, pożądanych, to chyba kluczowa jest w ogóle właśnie ten, ten element takich głębokich rozmów, potrzeby ich przeprowadzania e, z tą drugą osobą, e, tego, że one się pojawiają, tego, że one są, e, że one nas do kogoś prowadzą, one nam coś dają, coś do tego naszego życia wnoszą.
Mhm. Mhm.
To jest jeden taki bardzo ważny element. Drugim takim ważnym elementem jest to, e, o, o sobie mówię, żeby mieć e, kogoś, kto dotrzyma ci kroku. Nie będziesz go za sobą ciągnęła, ani nie będziesz za nim biegła. Jest ktoś, kto dotrzyma ci kroku, czyli ktoś, kto... Mm,
Kto nie stworzy wokół ciebie takiej klatki miłości, tylko doda ci skrzydeł i, i pozwoli ci się rozwijać i iść swoją drogą.
nie no, z tym skrzydłami to też tam wiesz, ze skrzydłami, no. Yy, powiem ci, nie, żeby inspirował. Nie chodzi o to, żebyśmy robili to samo. No, zdarzają się takie cudowne, wiesz, momenty, kiedy spotykasz kogoś, kto akurat y, jest, że tak powiem, z twojej branży.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale, ale to nie jest w ogóle konieczne, tak? Bo w tych relacjach mm, można odnaleźć coś wspaniałego, robiąc w ogóle zupełnie różne z pozoru rzeczy, ale na tyle się inspirować w tym, co robimy w życiu, że to nas pcha, to nas napędza, e, to nas niesie.
Mhm.
To jest, kurczę, ważne. Motyle są fajne, nie? Fajne jest.
Wiesz co, wiem, że nie lubisz Małego Księcia, ale te słynne zdanie, które on wypowiada, że jeśli coś kochasz, puść to wolno, jeśli do ciebie wróci, jest twoje, jeśli nie, nigdy twoje nie było. W, od, w odniesieniu właśnie do miłości, czyli do mm, dania sobie tej przestrzeni w, w związku, do, do rozwijania się właśnie, do inspirowania siebie nawzajem, wspierania się w tym, do czego dążymy. Bardzo ważne jest to, co powiedziałaś, czyli ta inspiracja, żeby jedno dla drugiego było inspiracją i pchało nie na zasadzie takiego, wiesz, to co powiedziałaś, ciągnięcia, ale na zasadzie takiego wsparcia i pozwolenia komuś na bycie sobą w związku i iście do przodu.
Ciągnięcie. Mhm.
To jest dla mnie bardzo ważne również.
No w ogóle przestrzeń jest też bardzo ważna i ja tak dzisiaj z perspektywy czasu się zastanawiam w ogóle, czy, czy, czy to jest w ogóle konieczne, żeby ludzie żyli ze sobą pod jednym dachem. Czasem się nad tym zastanawiam. Czasem, czasem to jest ogromne wyzwanie na pewno, prawda?
Mhm.
To jest ogromne wyzwanie, ale w którymś momencie ja mam takie wrażenie i tak dochodzimy do takiego punktu, w którym y, można krzywo postawić kubek, nie?
Mhm.
Albo po prostu włożyć nóż do zmywarki nie w tym kierunku. No nie, no jakieś takie absurdy, wiesz.
Tak.
Y, I docieramy do takiego momentu, w którym e, ktoś musi ustąpić pola e, w tej przestrzeni, e, a co się z tym wiąże?
Mhm.
Musi oddać część siebie też.
Mhm.
E, I to jest takie, mm, no budzi się w człowieku jakaś taka terytorialna potrzeba w ogóle posiadania swojej przestrzeni, swojego miejsca, e, swoich przygłupich nawyków, jakie posiadamy, typu, nie wiem, żarcie czekolady w środku nocy.
Mhm.
Nie?
Ale wiesz co, ale miłość to jest właśnie akceptacja.
E, No.
To jest akceptacja przede wszystkim samego siebie, ale też właśnie tej drugiej osoby, którą kochamy. I Gary Chapman, bodajże on określił miłość, którą okazujemy, czy którą otrzymujemy, ma pięć języków, tak?
Mhm.
Czyli ten dotyk, słowo uznania, wspólnie spędzany czas, prezenty i przysługi, które wykonujemy. I teraz chyba najważniejsze w tym wszystkim jest, żebyśmy sami zrozumieli, w których momentach najbardziej czujemy się kochani i to, żebyśmy zrozumieli, którym językiem dominującym mówi nasz partner.
Mhm.
Wtedy, jeśli dzięki tej wspólnej komunikacji i rozmowie dowiemy się, w jaki sposób nasz partner czuje się kochany, chociaż to nie jest nasz język, nauczymy się nim posługiwać, żeby sprawić tej drugiej osobie przyjemność, tylko musi to oczywiście działać w dwie strony. I to jest chyba takie, takie istotne, wzajemne zrozumienie i wzajemna akceptacja, żeby to wszystko się udało.
No, na pewno. Wydaje mi się, że to jest y, bardzo istotne. W ogóle komunikacja sama w sobie jest y, szalenie istotna i tak naprawdę chyba wszystko, co na tym wszechświecie e, funkcjonuje i jest, to jest komunikacja.
Ale to jest komunikacja. Ja może nie odniosę się tym razem do filmów hollywoodzkich, ale tak mi się <laughs> skojarzyło z tymi serialami brazylijskimi.
Mhm.
Nie wiem, czy kiedykolwiek oglądałaś jakikolwiek na pewno, bo kiedyś były jakieś takie hity, jakieś, nie wiem, Paloma, czy jakieś takie, <laughs> nie wiem, jakieś takie Zbuntowany anioł, albo no właśnie, coś w tym stylu.
No taką jedną laskę, nie pamiętam jak ona, nie, Paloma, nie, nic mi to nie mówi niestety. O, o, oglądałam to, no.
I zauważ, że w ogóle nie byłoby tego serialu, gdyby od początku została wyjaśniona jedna konkretna sprawa. Wszystkie problemy, które się biorą w komunikacjach międzyludzkich, jest z niedopowiedzeń, z tego, że tak naprawdę nie mówimy tego, co czujemy, nie umiemy o tym powiedzieć, ukrywamy niektóre rzeczy i powstaje taka nasza własna telenowela brazylijska.
Mhm. Zakłócenie komunikacji. Tak, telenowela brazylijska to się może ciągnąć i ciągnąć. A my w tym kinie możemy siedzieć i siedzieć, nie zauważywszy, że właśnie oto poleciały już tak dwa lata temu napisy końcowe i wypadałoby z tego kina wyjść i spróbować żyć, nie?
Tak, zdecydowanie.
No i coś, coś w tym jest. Sponsorem odcinka jest Biuro Nieruchomości Rakowska, działające na terenie od Krzeszowa po Szklarską Porębę. No dobrze, a czemu tak jest, że my w ogóle nie potrafimy gadać o uczuciach?
Wiesz co, wydaje mi się chyba, że mm, boimy się odrzucenia. To jest jedna rzecz, dlatego że mm, nie wiemy, jak ta druga strona y, zareaguje i boimy się tego odrzucenia. Jeśli już jesteśmy z kimś i ten związek trwa, y, to mimo wszystko nie rozmawiamy o uczuciach, mm, bo chyba się trochę wstydzimy siebie nawzajem. Ja wiem, że to może zabrzmieć abstrakcyjnie, bo przecież, przecież, że tak powiem, śpimy w jednym łóżku i, i, i niejednokrotnie mamy wspólnie, wspólnie dzieci, ale, ale tak naprawdę gdzieś jest ten wstyd w nas.
No, ale coś w tym jest, tak.
I przede wszystkim nie umiemy, bo nikt nas tego nie nauczył.
No właśnie, nikt nas nie nauczył. Nas nafaszerowali jakimiś w ogóle bzdurami o śpiącej królewnie, y, księciu na białym koniu, nie? Y, walczącym ze smokiem, y, o pannie, która tam mieszkała z siedmioma krasnalami, śpiąca królewna, już nie pamiętam.
Mhm. Śpiąca królewna. Mhm.
Y, potem tym Hollywoodem znowu, nie?
Mhm.
Ale on w tym Hollywood tak potoczyście, nie? O tych uczuciach właśnie potrafi mówić.
No właśnie.
Jakby, wiesz co, ja czasem mam takie wrażenie, że oni to powiedzieli za nas.
Y... Mhm.
Wiesz, o co chodzi? Że my żyjemy w takim przekonaniu, że przyjdzie taki dzień, że to gdzieś tam tak samo z nas ta, te kwestie wybrzmią, ale nie wybrzmiewają, dopóki tego nie robimy, tak?
Ale wiesz co, to jest też to, o czym powiedziałam, o tych pięciu językach miłości. Nie chcę tutaj generalizować w żaden sposób, ale faktycznie mężczyźni często mają tak, że okazują miłość czynem, czyli tymi przysługami, tak?
Mhm.
Czyli weźmie samochód na myjnię, w samochodzie posprząta, nie wiem, skosi trawie, trawę, wyniesie śmieci i dla niego jest to sposób, w jaki pokazuje uczucia.
Śmieci wynieść
My kobiety niestety albo istety lubimy słuchać o tym, że ktoś nas kocha i, i, i lubimy też okazywanie tych uczuć i gesty.
i gesty. Mhm.
A poza tym świat jest przepełniony takimi stereotypami i o ile kobiety są trochę bardziej wylewne, jeśli chodzi o kwestia uczuć i emocji, może nie do końca umieją je mówić, chociaż i tak wychodzi im to dużo łatwiej. Mężczyźni jednak boją się mówić o uczuciach, ponieważ mężczyzna to musi być taki twardziel, wiesz.
No i to jest straszne, to jest jakiś koszmarny stereotyp, nie?
To, no tak,
Tak jak ta wylewna laska, tak ten zamknięty w sobie facet, który ma być twardy, to jest jakiś strasznie krzywdzący stereotyp dla jednego i drugiego, nie?
ale z, z drugiej strony, oczywiście, ale kobiety też są takie, nie od parady są te memy, domyśl się, tak? Czyli wbrew pozorom też Nie umiemy wyrażać wprost tego, co czujemy, licząc na to, że partner po prostu się domyśli.
Tak. Emocji. Mhm.
Ale tak naprawdę wydaje mi się, że pod tym wszystkim jednak stoi taki lęk.
I ciągła y, fatalna komunikacja.
Tak, no to, to cały czas to, o czym rozmawiamy, tak?
Fatalna komunikacja. Ja mówię, piszę jedno <laughs> i jakby to płynie samo sobie, a on drugie i to tak jakoś gdzieś mijamy się, nie?
Wiesz co, to, że się mijamy, to jest jedno, ale dwa to, co jest takie kluczowe, że przez te całe niedopowiedzenia i niewypowiedziane słowa, niewyjaśnione sytuacje, budujemy taką
Mhm. Jak w piłce nożnej niewykorzystane sytuacje zawsze się mszczą.
skorupę wokół siebie, wiesz?
Ja nie jestem specjalistą od sportu, to Grzesio Tomaszewski by nam powiedział, to może nawet przekręciłam trochę, ale mam nadzieję, że sens został. Ale to tak jest. Jak czegoś nie powiesz, to to się prędzej czy później na tobie zemści, nie?
Mm. No tak, zdecydowanie.
W takich re- relacjach damsko-męskich, w ogóle relacjach
Zdecydowanie. Raz, że możemy sobie coś dopowiedzieć, źle zrozumieć, albo możemy sobie nadbudować, czyli nadinterpretować czyjeś zachowanie, czy napisaną wiadomość, czyli albo w jedną, albo w drugą stronę może to iść, a ani jedna, ani druga nie jest, nie jest dobra.
romantycznych. Wyobrazić, nie daj Boże. Tak. Mhm. Jaki morał z tego? Miłość trudna jest. Wymagająca.
Już myślałam, że będziesz cytować list pierwszy do Koryntian.
Biblię. Nie, ja pamiętam na pamięć całego. Ale no sporo prawdy tam. Ja w sumie y, daleko jestem od tego, ale tam sporo prawdy jest, nie?
No tak, na pewno. Ja bym tutaj poszła w poetów, czyli William Shakespeare, że prawdziwa miłość lubi ciszę i jest milcząca, ponieważ prawdziwe są czyny, a nie słowa.
No. No i tą taką puentą słodko-gorzką chyba zakończymy te nasze wywody o miłości do przyszłych walentynek.
Przyszły walentynek. E, spokojnie, za dwa tygodnie, no to będzie temat. Tłusty czwartek. <laughs>
Może o pączkach pójdzie nam sprawniej. Może tak. Państwo zechcą jakieś swoje opinie na temat miłości, relacji, e, śmiałości w wypowiadaniu uczuć, emocji i własnych refleksji na temat miłości. Chętnie posłuchamy, jak się z nami podzielicie tymi przemyśleniami. E, poczytamy o tym. No i co?
No i na dzisiaj dziękujemy i do zobaczenia.
Na dzisiaj to tyle. Dziękujemy. Do zobaczenia. Sponsorem odcinka jest Biuro Nieruchomości Rakowska, działające na terenie od Krzeszowa po Szklarską Porębę.